Nareszcie dotarliśmy do ostatniego miesiąca tego roku. Do naszych drzwi zapukał grudzień. Miesiąc, w którym szczególnie chce się wierzyć w magię Bożego Narodzenia i Nowego Roku, nawet jeśli ta wiara przychodzi z trudem. Bo to już czwarty grudzień od początku pełnoskalowej inwazji i każdy z nich zostawił po sobie własny ślad. Niepokojący, bolesny, ale jednocześnie bardzo szczery. Łapię się na tym, że mimo wszystko cieszę się drobiazgami i oznakami normalności. Na przykład tym, że dziś w naszym społeczeństwie, przynajmniej w mojej bańce mydlanej, nie pojawiają się już spory o datę obchodów Mikołajek. Wszyscy rodzice grzecznie przygotowali dzieciom małe niespodzianki pod poduszkę, aby położyć je w nocy z 5 na 6 grudnia jako coś oczywistego, ciepłego i właściwego. A ja na Mikołajki pojechałam do Mikołaja. Nie świętego, ale mojego. Wyjechałam w piątek, a w sobotę już byłam w obozie lwowskim. Pociąg się spóźnił z powodu ostrzałów więcej niż o 5 godzin. Musiałam zwrócić bilet na autobus, jednak uratowała mnie żona pobracima mojego męża. Przyjechała po mnie na dworzec w Tarnopolu i odwiozła do części wojskowej. Powiodło mi się z tym bardzo. Spędziliśmy razem sobotę i prawie cały dzień niedzielę, a wieczorem pojechałam z powrotem. Ta możliwość spotkania wydawała się cudem. A jednak wszystko, zwłaszcza święta i dni wolne, ma tendencję do szybkiego kończenia się. Nawet wtedy, gdy zostawia po sobie bardzo silne emocje, które jeszcze długo utrzymują nas w swoistym bojowym duchu. Po powrocie znów znalazłam się w mieście, które natychmiast pochłonęło mnie swoją zwyczajną rutyną. Przedświątecznymi dekoracjami, przypadkowymi radosnymi spotkaniami, krótkimi rozmowami na ulicach i w kawiarniach. Było poczucie, jakby życie trochę przyspieszyło, próbując nadrobić stracony czas. I tę grudniową historię chcę zacząć od tego, co jest dla mnie najprzyjemniejsze, od spotkań w polskim gronie. Nasza organizacja została zaproszona na spotkanie opłatkowe. Zaproszenie dostaliśmy od konsula generalnego Rzeczpospolitej Polskiej w Charkowie, Dawida Tomaszewskiego. To pierwsze takie spotkanie od początku pełnoskalowej wojny. Pan konsul pragnie częściej zwiedzać Charków i to mu się udaje. Jest od niedawna na tym stanowisku, a już zorganizował dwa spotkania w Charkowie. Dla nas to też rodzaj wsparcia.
I oczywiście, jakżeby inaczej, nie może zabraknąć wzmianek o nieznośnym sąsiedzie. My w Charkowie, żyjąc tak blisko frontu, który zbliża się w jakimś monstrualnym tempie, od dawna przyzwyczailiśmy się do alarmów lotniczych. To nie brzmi jak przechwałki, raczej jak suchy fakt. Nie jest też tajemnicą, że często jesteśmy świadkami tego, jak po ogłoszeniu alarmu z powodu zagrożenia ze strony BSP ludzie nadal spacerują po mieście, spacerują, biegną za swoimi sprawami, bawią się z dziećmi, prowadzą rozmowy, czyli żyją swoim jedynym życiem. A też wyobraźcie sobie tę skalę, jeśli mówimy o dniach przedświątecznych, o mieszkańcach miasta i osobach przymusowo przesiedlonych, którzy krążą po mieście, starając się jak najszybciej, jak najpełniej i jak najbardziej intensywnie przygotować się do spotkania Bożego Narodzenia Nowego Roku w rodzinnym gronie. Prezenty, paczki, listy spraw do załatwienia, zmęczenie, ale też nadzieja. Wszystko to miesza się w jednym gęstym miejskim strumieniu. Właśnie w taki dzień również znajdowałem się w centrum miasta. Było to po 16, kiedy Charków zaczyna pogrążać się już w ciemności, a witryny sklepowe i latarnie tworzą iluzję niemal spokojnego wieczoru. I właśnie wtedy w dach jednego z budynków administracyjnych doszło do uderzenia dronu Shahed. Powiem szczerze, w momencie trafienia byłam w centrum handlowym znajdującym się obok, w odległości około 300 metrów. Kiedy wyszłam na zewnątrz i ruszyłam swoją zwyczajną drogą w stronę komunikacji miejskiej, zewnętrznych oznak tragedii prawie nie było. Jedynie kilka wozów strażackich zakłócało codzienny pejzaż. Ludzie przechodzili obok, ktoś z zagubionym, pytającym spojrzeniem, ktoś szybkim krokiem, pogrążony we własnych myślach, ktoś powoli trzymając dziecko za rękę, bo sobota, bo dzień wolny. Ja sama też nie od razu zrozumiałam, co się stało. Jedyną rzeczą, która nie dawała spokoju, były te pojazdy ratunkowe, które zawsze pojawiają się tam, gdzie coś poszło nie tak. Jeszcze wczoraj szłam tą samą drogą po spotkaniu z konsulem generalnym, a dziś w tę samą przestrzeń, w ten sam punkt jakimś cudem przyleciał Shahed. W dach, a nie w tłum. W tłum, którego częścią mogłam być także ja. Uświadomienie sobie liczby potencjalnych ofiar przychodzi później i jest bardzo ciężkie. I nie chce się żyć w tym, a co by było gdyby. Nie dlatego, że święta, nie dlatego, że my, mieszkańcy miasta przyfrontowego, się przyzwyczailiśmy, a po prostu dlatego, że tak żyć się nie da. Ucieszyłam się, że do tego nie doszło. I równie zajęta poszłam dalej swoją drogą.
O trafieniu dowiedziałam się nieco później, silnego wybuchu nie usłyszałam z wielu powodów. Po raz kolejny uświadomiłam sobie, jak dziwaczny uczyniła dla mnie ten świat Rosja. Moja nienawiść do nich rośnie z każdym takim przypadkiem. Nie liniowo, lecz w postępie geometrycznym. A o samym mieście w grudniu też chcę powiedzieć kilka słów, bo w tym czasie Charków jest szczególnie kontrastowy. W przedświątecznym okresie w mieście rozpoczął się i w momencie nagrywania tego podcastu wciąż trwa montaż noworocznych dekoracji. Odbywa się to na tle krótkiego dnia świetlnego, wczesnego zmierzchu, zimnego wiatru i tego szczególnego grudniowego powietrza, które jakby zawsze jest trochę napięte. Miasto przypomina teraz raczej tę gospodynię z anegdot, która w ostatniej chwili przed świętami, zaciskając zęby, myje okna na balkonie ósmego piętra, nie dlatego, że ma na to siłę czy wewnętrzny nastrój świąteczny, ale dlatego, że kalendarz i okoliczności nalegają, tak trzeba. Najbardziej rzuca się w oczy kilka momentów, na które zwróciłam uwagę osobiście. I już po tym, jak w kilku lokalnych mediach i mediach społecznościowych pojawiły się publiczne dyskusje, z ulgą uświadomiłam sobie, te rzeczy wyglądają dziwnie nie tylko dla mnie i mojego bliskiego otoczenia. Po pierwsze, liczba noworocznych dekoracji w tym roku znacznie się zwiększyła. Nie trudno porównać zdjęcia centralnych ulic z okresu przed pełnoskalowej wojny z tym, co widzimy teraz, i zauważyć te różnice. Najbardziej uderzające były dla mnie gigantyczne figury zwierząt ze światełek umieszczone na skarpach w pobliżu zoo. Wrażenie robią nie tylko rozmiary, ale też samo miejsce ich instalacji. Szczerze nie wyobrażam sobie, by ktoś chciał się przy nich sfotografować, bo są to skarpy, a nie przestrzeń spacerowa. Szczególnie bolesne jest dla mnie to, że właśnie na tych skarpach jeszcze zeszłego lata falowały maki i inne polne kwiaty. Tworzyły one poczucie przestrzeni, przytulności, wolności, tego żywego, kruchego miejskiego krajobrazu, który kołysał się na wietrze i był prawdziwy. Teraz przez montaż dekoracji nie jestem pewna, czy zobaczę te kwiaty ponownie. I ta strata wydaje mi się znacznie ważniejsza niż jakakolwiek świąteczna scenografia. Niektóre nowe elementy wyglądają nie tylko nie na miejscu, ale miejscami wręcz odstraszająco. Na przykład sowy w koronach, które pojawiły się na gałęziach drzew oplecionych światełkami. Zostały one zamontowane przez pracowników przedsiębiorstw komunalnych i w tym wizerunku jest coś bardzo sztucznego, nienaturalnego, jakby wyjętego z innego miasta, z innej rzeczywistości, która nie uwzględnia naszego kontekstu.
Po drugie, zdecydowana większość tych dekoracji składa się wyłącznie z girland świątecznych. Na tle regularnych wyłączeń prądu w obwodzie i w innych regionach, na tle niesprawnego oświetlenia ulicznego na ulicach niecentralnych, trudno mi zrozumieć tak niedbałe wykorzystanie zasobu. Tym bardziej, że nawet bez włączonego światła te lokalizacje nie funkcjonują ani jako przestrzeń spacerowa, ani jako fotostrefy. Przy każdej mojej wizycie w centrum miasta odkrywam coś nowego, ale to nowe często pozostawia więcej pytań niż radości. Na tym tle zwróciłam też uwagę na dyskusje dotyczące w pewnym stopniu przymusu wobec lokalnych biznesów do dekorowania zewnętrznych fasad swoich lokali. I tutaj nie mogę nie stanąć w obronie lokalnych kawiarni, barbershopów, aptek, małych sklepów, tych, którzy nie mogą, nie chcą, nie zdążą albo nie mają finansowej możliwości, by to zrobić. Bardzo chciałabym, aby podobne pisma z prośbami ze strony władz nie były wysyłane bez realnego zapotrzebowania społecznego i bez publicznej dyskusji. I od czasu do czasu nie opuszcza mnie myśl, czy władza zdaje sobie sprawę, że jej źródłem są właśnie lokalni mieszkańcy, w tym także właściciele tych biznesów, którzy i tak ledwo przetrwają w mieście pod ostrzałami, w mieście, które żyje na granicy wyczerpania, ale wciąż próbuje pozostać sobą. Dlatego podsumowywanie roku również zacznę od miasta. To właśnie ono stało się dla mnie w tym roku głównym markerem tego, jak bardzo my wszyscy, jako wspólnota, różnie odczuwamy kontekst wojny. W ciągu roku widzieliśmy dekoracje na wszystkie ważne zdaniem władz święta. Jak powiedziała jedna z moich znajomych, kalendarz lokalnych organów samorządowych bezsprzecznie składa się z harmonogramu niestosownych wydatków. I wydaje się, że ten harmonogram jest realizowany zadziwiającą punktualnością. Wiosną wszyscy dziwiliśmy się ilości eksplozji kolorów, które w marcu zalały centralne ulice. Później, zgodnie z harmonogramem, pojawiły się dekoracje wielkanocne. Osobnym, bolesnym momentem były dla mnie ozdoby z okazji Dnia Miasta i Dnia Niepodległości. Wyglądały jak prawdziwa eksplozja złego gustu i całkowitej utraty wyczucia chwili. Byłam szczerze zaskoczona, że w naszym mieście nie pojawiły się właśnie od władz dekoracje halloweenowe. Tak, w Ukrainie to święto nie jest tradycyjne i w dużej mierze jest skutkiem globalizacji, ale na tym tle normalnie pojawia się pytanie, czy wszystkie te wydatki były naprawdę aktualne i konieczne właśnie teraz. Dosłownie kilka dni temu ukraińskie media obiegły nagrania wideo ze wschodniego miasteczka, które faktycznie stało się już linią frontu. Miasto całkowicie oplecione siatkami antydronowymi, niczym ciepłymi, ale rozpaczliwymi ramionami matki, próbującej ochronić swoje dziecko.
I na tle tych kadrów moje wewnętrzne napięcie związane z wszystkimi dekoracyjnymi nadmiarami tylko się nasiliło. Niestety władze Charkowa jakby oderwały się od realnego kontekstu wojny, bliskości frontu i zaczęły poruszać się w jakimś równoległym, dekoracyjnym kierunku, niemal ku słońcu. Wierni miastu w tym wszystkim pozostają wojskowi, wolontariusze i świadomi obywatele. To właśnie oni kontynuują opór nie tylko wobec zewnętrznego wroga, lecz także poprzez różnego rodzaju pokojowe akcje przypominają o prawdziwych priorytetach i nie porzucają swojej sprawy na rzecz własnego zwycięstwa. Jednocześnie widzę też ważne pozytywne zmiany. Na poziomie lokalnym wyraźnie zmieniło się podejście do upamiętniania poległych Ukraińców i Ukrainek. Od pojedynczych akcji Zatrzymaj się na centralnych ulicach doszliśmy do emitowania minuty ciszy przez głośniki w całym mieście, także w komunikacji miejskiej. Coraz więcej mieszkańców, niezależnie od tego, gdzie się znajdują, nawet w przestrzeniach podziemnych zatrzymuje się i pochyla głowę. W przeciwieństwie do dekoracji właśnie w tym widzę prawdziwe zjednoczenie i uświadomienie sobie wojny, w której żyjemy. Bo wojna Rosji przeciwko Ukrainie trwa. Jest to zagrożenie nie tylko dla integralności terytorialnej państwa, ale także dla naszej tożsamości, codziennej, żywej, prawdziwej. W planie zawodowym ten rok przyniósł mi ważne poczucie wartości oraz częściowej, lecz bardzo odczuwalnej realizacji. Wraz z nauczycielkami naszego centrum udało nam się zrealizować stacjonarny, mentoringowy, tygodniowy trening dla nauczycieli języka polskiego jako obcego. Pomimo szalonego tempa przygotowań, problemów organizacyjnych wymagających dodatkowych wysiłków i nakładów finansowych, szczerze inspirowała mnie możliwość pracy i rozmów w bliskim mi gronie ludzi o podobnych poglądach. Ten intensywny tydzień w Jaremczu stał się dla mnie swoistym punktem resetu i dał nowe siły do powrotu do działalności zawodowej z odświeżonym spojrzeniem. Równolegle w naszym centrum ruszył klub literacki. Jestem z tego strasznie dumna, bo nie wszystkie centra nauki języka polskiego mogą się tym pochwalić. Dla mnie nie jest to po prostu kolejny format pracy, lecz przestrzeń głębszej rozmowy o języku, kulturze i sensach, które budują wspólnotę wokół nauki. Jestem żoną wojskowego. I to właśnie dlatego tak trudno jest mi dziś być sobą.
Wojna w bardzo konkretny sposób wpływa na moją codzienność. Znacznie trudniej jest planować zarówno rozwój zawodowy, jak i osobisty. Na mnie odpowiedzialność za dziecko, które rośnie, rozwija się, potrzebuje czasu, uwagi i stabilności. Jest dom z regularnymi przerwami w dostawie prądu i wraz z nimi ciągła konieczność reorganizacji rutyny, planów i priorytetów. Wszystko to sprawia, że zwykle funkcjonowanie wymaga znacznie więcej energii niż wcześniej. Coraz bardziej uświadamiam sobie, że ten rok nauczył mnie żyć w stałym napięciu między przyzwyczajeniem a strachem, między rutynowym trzeba a bardzo kruchym chce się. Charków w 2025 roku to dla mnie miasto, które się nie złamało, ale też nie pozwala sobie na pełny oddech. Nauczyliśmy się współistnieć z alarmami, wybuchami, wiadomościami z frontu, ze stratami, a jednocześnie nadal żyć, chodzić do pracy, planować zajęcia, spotykać się z bliskimi, rozmawiać o kulturze i przyszłości. Ten rok po raz kolejny pokazał, jak silne może być środowisko miejskie, gdy podtrzymują je nie dekoracje, lecz ludzie, wojskowi, wolontariusze, nauczyciele, przedsiębiorcy, sąsiedzi. Dla mnie rok 2025 stał się rokiem cichej, upartej obecności. W mieście, w zawodzie, we własnych przekonaniach. I mimo zmęczenia, złości i wątpliwości kończę go z poczuciem wewnętrznej stabilności oraz odpowiedzialności za Charków, który kocham i który wybieram każdego dnia.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą 2023. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów RP i Fundacji Wolność i Demokracja. Публікація виражає лише погляди автора, авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Канцелярії прем'єр-міністра Польщі і Фонду «Свобода і демократія».